Hello! <laughs> Witamy się w nowym filmie. Mamy dzisiaj niedzielę i witamy się w sumie już późno, bo już dawno jesteśmy po śniadaniu, po niedzielnym lenistwie przed telewizorem na kanapie.
Tak.
A teraz stwierdziliśmy, że mieliśmy ochotę na lody i pilnujemy tego, żeby... Żeby co? <laughs> Jak to powiedzieć?
Żeby najpierw się zmęczyć, a później zjeść.
A potem zjeść, dokładnie, więc idziemy na piechotę do lodziarni i mamy jakieś trzy kilometry w jedną stronę, tak?
Tak.
<clears throat> Eddie oczywiście idzie z nami.
A, Eddie loda nie odpuści.
No nie, Edu jest małym lodziarzem. <laughs> Słuchajcie, jest taka piękna pogoda, jestem w samej bluzie i tak się bałam przed wyjściem, że może będzie mi za zimno, może jakąś cienką kurtkę, może kamizelkę, ale nie, teraz jest po prostu tak, jest idealnie.
Ale jest fajnie.
Że dzisiaj idziemy na lody. Aż jestem ciekawa, jakie smaki będą.
Nie sprawdzaliśmy, nie?
<clears throat> Tak, bo tam w ogóle zawsze na stronie podają, jakie są um, smaki w danym dniu. E, a Michał mówi, nie sprawdzaj, będzie niespodzianka, więc idziemy na lody, może jakąś kawę, zobaczymy w ogóle, ile będzie ludzi.
Żeby kolejki nie było.
Tak, bo to w ogóle są takie, wiecie, lody, już wam kiedyś mówiłam, one są robione na miejscu, e, taką, takim trady-, taką tradycyjną recepturą i są tu po prostu e, od zawsze. Zawrze Kończyce, jakby co.
U Janka.
Lody u Janka?
U Janka.
Czy Janeczka? Nie, u Janka.
U Janka. A my mówimy u Janeczki.
Tak, bo nam się zawsze myli z Wisłą. U Janka. E, no i tutaj są, tu są zawsze kolejki, a jak jeszcze jest taka, wiecie, piękna pogoda, e, to właśnie na rowerach albo na spacerek sobie ludzie chodzą na lody, tak jak my.
Tak jak.
Już mam smak. Jestem taka głodna, bo w sumie jedliśmy śniadanie chyba, nie wiem, o dziewiątej?
A z tą godziną się coś tam w sumie
No aha, właśnie, bo myśmy nie przestawili godziny, znaczy godzina się sama przestawiła. I obudziliśmy się dzisiaj przed ósmą i tak sobie pomyślałam, kurczę, wczoraj o tej godzinie byłam bardziej wyspana. A potem się okazało, że przecież jest godzina do przodu. Zabrali nam godzinę snu. Co, Eduncia, fajnie na spacerku? Edi idzie żwawo.
No, idziemy.
Idziemy, idziemy.
Edi mówi, że bakaliowa.
Bakaliowe Edi zamawia. Dobrze. A ty na jaki masz smak?
A to co zawsze właśnie. Bakalia, Raffaello, wanilia,
O, Raffaello. Mm.
coś stracciatella.
Kiedyś były też takie dobre lody czekoladowe z wiśnią. Mm, to też było pyszne. No nic, zobaczymy co, co dobrego będzie.
Who knows?
Na pewno coś dobrego będziemy jeść. My już, słuchajcie, na lodach. Zobaczcie, jaki Michał ma tutaj trzy gałki i bitą śmietanę. <laughs> Jakie masz smaki?
Śmietankowy, Raffaello i Nutellowa.
I nutellowe.
A.
A ja, słuchajcie, też się skusiłam na trzy gałki i okazało się, że są właśnie mm, wiśnie w czekoladzie, więc wzięłam, wzięłam sobie Raffaello, a te od góry fioletowe to są jakieś lawendowe lody. Jestem ich bardzo, bardzo ciekawa.
No właśnie.
Dobra? Zobaczcie, jak tu jest fajnie, można sobie tak posiedzieć.
O, pochillować się i zjeść lody. Daj Edusiowi. O.
Dobra, dobra.
<laughs> Mm. Chcesz skosztować lawendy? Pyszne są.
Jak lawenda?
Nie wiem, jak lawenda smakuje, ale pyszne są.
No, pachnie.
Pachną lawendą.
No, smakują tak.
Słuchajcie, zrobiliśmy sześciokilometrowy, ponad sześciokilometrowy spacer, nie?
No.
Masz tam mleko?
Mam.
Podaj. Ale nie, to do ekspresu.
Nie ma, to jest samo.
Aha, dobra. <laughs> Zmęczona jestem, to nawet nie widzę na oczy. No, ale zrobiliśmy sześć kilometrów ponad. Ile zrobiliśmy kroków?
Moja droga jakieś dwanaście i pół tysiąca.
dwanaście i pół tysiąca. No to możesz odłożyć. To myślałam, że zrobiliśmy więcej, ale dobrze nam poszło. Ja sobie, kochani, robię kawę i idę odpocząć, idę pomontować film, a mój mąż dzisiaj robi obiad. Co dobrego dzisiaj robisz, mężu?
Kurczak.
No.
Do tego będzie ryż i ogórek w sosie jogurtowym.
Aha.
Tak zwana mizeria.
Tak zwana mizeria. Tam jest jeszcze kukurydza, jakbyś chciał dorzucić puszkę kukurydzy do tego, też będzie dobre.
Do tej a la mizery?
Tak. No. Ten y, ogórek, sos i kukurydza.
Trochę dorzucę.
Ale tego otworzysz tutaj już całą, bo to w puszce i tak nie może zostać.
Nie cała, bo będzie do quesadillas wieczorem jeszcze. Się przyda.
Robię, robię sobie karmelowe latte, espresso, nespresso.
I to mi też od razu zrób.
Kawę?
Tak.
Też chcesz?
Aromat, ale ja chcę tak samo. Lungo, espresso i trochę zimnego mleka, wiesz?
Dobrze, ale chcesz jaką kawę? Romę?
Romę.
Okej, to robimy kawkę. No, słuchajcie, zobaczcie, jaki mam dzisiaj obiad pod nos.
Voila.
Mm, ale to ładnie wygląda. Ryż jest z czym?
Z kurkumą.
Z kurkumą. A mięsko?
Z czerwoną papryką.
Sól, pieprz, czerwona papryka. Jeszcze coś dawałeś?
Nie.
I tutaj mamy tą ala mizerię. No w sumie no, mizeria tylko z kukurydzą. Mm, ale pachnie mega.
Eddie już jest po.
<laughs> Eddie udaje, że nie widzi, nie słyszy. Eddie jest zmęczony. Musiałam go zawinąć w kocyk, bo mu zimno.
Nachodził się.
Nachodził się. Jest, wiesz, bez futerka, więc jest mu zimno. I możesz też nałożyć. Wczoraj był McDonald's, nie, nie McDonald's, tylko Max. A dzisiaj mamy takie dobre, domowe jedzonko. Ale szybko ci to poszło nawet.
Jestem specjalistą.
Jesteś <laughs> mistrzem kuchni. Zabrzańskiej kuchni. <laughs> Dobra, to ja może skosztuję, co? Też kurczaczka. Mmm, pyszny. Taki wiesz, w punkt. Nie za suchy. Pyszne. Smacznego, mąż. Kochani, ja już jestem przebrana w strój, jak widać, sportowy. Zabieram się zaraz za ćwiczenia. A tutaj, jak widać, kawa dopita, film zmontowany, właśnie się renderuje, także we wtorek będzie bardzo długi vlog na kanale, ale jak mnie znacie, to wiecie, że długie filmy, prawie czterdziestominutowe, to taki e, prawie standard. <laughs> No i tak, przygotowałam sobie, słuchajcie, tutaj matę, przygotowałam sobie hantelki, e, ale zaczynam standardowo od ćwiczeń na orbitreku. I powiem Wam, że tak jakby no nie staram się nastawiać, że nie wiem, muszę dwadzieścia minut, czy tam muszę trzydzieści minut, po prostu zawsze sobie daję taki minimum dziesięć piętnaście minut, a jak mam siły, mam chęci, to ćwiczę dłużej. Przeważnie jest to dłużej i może też dlatego, że właśnie nie mam takiej presji, że muszę, że tak patrzę na ten zegarek. I to zawsze robię w formie takiego zmęczenia, cardio, mocnej rozgrzewki. No i właśnie później przechodzę na matę i ćwiczę sobie jakieś ręce, nogi, brzuch, w zależności co mi się tam chce. I przeważnie ćwiczę z Chodakowską, przeważnie ćwiczę ze skalpelem. A słuchajcie, pokażę Wam się, bo <laughs> nie będę tak mówić do, do maty. Oczywiście bałagan w tle, no standard u nas. <laughs> No, więc przeważnie ćwiczę z Chodakowską, ćwiczę skalpel i robię sobie tak, że jakby nie ćwiczę całego skalpela, przez to, że właśnie na tym orbitreku jeszcze ćwiczę, tylko sobie go tak dzielę. I na przykład tak, w jednym dniu ćwiczę na orbitreku i na przykład wszystkie ćwiczenia na nogi z Chodakowską ze skalpela sobie po prostu, wiecie, wycinam z tego filmiku, włączam sobie tyle, ile potrzebuję. Albo orbitrek i na przykład wszystkie ćwiczenia na ręce, tylko na przykład na ręce, um, bo w skalpelu jakby te wszystkie ćwiczenia to są jakby ilości powtórzeń bez hantli, ale możecie też z hantelkami, właśnie ja mam te kilogramowe i z nimi sobie e, ćwiczę, albo też ewentualnie właśnie ćwiczenia na nogi. Także zawsze jest orbitrek i zawsze jest potem coś plus nogi, albo plus ręce, albo plus em, ręce, nogi i brzuch. No właśnie, zawsze coś jeszcze jest grane. E, także taki jest plan. Michał też pojechał na siłownię, nawet go trochę dzisiaj zmotywowałam, bo tak zasnął tutaj na kanapie, jak montowałam film. E, Pytam się, idziesz na basen albo na, na siłownię? Nie, <laughs> mówi dzisiaj po tym spacerze jest zmęczony. Ja mówię, okej, to się przenieś do sypialni, idź tam sobie spać, a ja będę ćwiczyć. I tak wiecie, wstał, przebudził się, mówi, dobra, to jak ty będziesz ćwiczyć, to ja też idę ćwiczyć, także fajnie się tak motywować też nawzajem. E, bo ostatnio ja miałam tak, że a nie chce mi się, nie mam siły i Michał mówi, ja idę na, na siłownię, a ty rób jak chcesz. No i też tak sobie myślę, nie no, jak już poszedł na siłownię i, i ma siły, to, to ja tym bardziej też mam siły, też ćwiczę, więc tak się trochę staram nawzajem wspierać. No i cały plan jest właśnie taki, że teraz sobie poćwiczę.
A potem e, kąpiel gorąca z jakąś kulą, jak to co niedziela i jak co niedziela będzie mm, takie domowe spa. I w końcu podzielę się z Wami e, taką nowością, odkryciem, jeżeli chodzi o domową pielęgnację mm, i takie zabiegi właśnie w zaciszu domowym, we własnej łazience, takie domowe spa, ale coś, co jest totalnym sztosem. Także idę szybko ćwiczyć i w sumie dla Was to zaraz wracam i zaraz się łączymy z łazienki.
Kochani, ja już wykąpana i zrobiłam sobie już peeling. Dzisiaj wszedł peeling z Hydropeptide, który bardzo dobrze znacie. Mm, cały czas gorąco polecam. Jest to bardzo fajny peeling, mm, który składa się i z, i z takiego peelingu, mm, wiecie, z drobinkami, który najpierw nakładacie, a tu macie peeling enzymatyczny, który nakładacie właśnie na peeling ten numer jeden, to jest Peel jeden, Peel dwa. E, właściwie on już mi się kończy, ale powiem Wam, że naprawdę mam go już chyba drugi raz i jestem z niego bardzo zadowolona. I zaraz po peelingu kawitacyjnym jako urządzeniu, to jeżeli chodzi o jakiś taki produkt kosmetyczny do peelingu, to to jest numer jeden totalny. Ale słuchajcie, mówiłam Wam już wcześniej, że dzisiaj do Was przychodzę z totalną nowością w mojej pielęgnacji, z totalnym sztosem. Ja nie ukrywam, że testuję to urządzenie już prawie miesiąc czasu. I już tak bardzo nie mogłam się doczekać, żeby Wam o nim opowiedzieć, bo moja skóra, jak widzicie, wygląda rewelacyjnie. E, więc jakby no nie przeciągając, od razu Wam powiem, e, o czym mowa. To jest, słuchajcie, urządzenie od Skin Lovers. To jest coś takiego. Ja Wam powiem, że ja ogólnie bardzo sceptycznie podchodziłam zawsze do takich urządzeń, um, wiecie, które używamy w domu, nie są to zabiegi w salonie kosmetologicznym czy kosmetycznym, e, ale wiecie, fajne jest to, że mogłam sobie to przetestować, nim tutaj Wam teraz poopowiadam o tym. I jestem w tym totalnie zakochana. Efekt na mojej twarzy po prostu jest tak piorunujący i tak widoczny gołym okiem, że nawet po prostu osoby trzecie widzą efekt i cały czas się mnie pytają, czy ja mam jakiś nowy krem, czy ja chodzę na jakieś zabiegi kosmetologiczne, czy ja coś robiłam z twarzą. Nawet nie jedne z Was pisały pod niektórymi filmami niby złośliwie, ale były komentarze, że o Jezu, ile botoksów w twarzy albo co tutaj się podziało. Żaden botoks, żadne kwasy, nigdy nic nie robiłam z twarzą poza ustami, natomiast w ostatnim czasie zasługą takiego naprawdę widzę liftingu i odmłodzenia jest właśnie to urządzenie. Słuchajcie, to urządzenie to jest nic innego jak mezoterapia bezigłowa. Chciałam Wam też pokazać, w jakim przepięknym opakowaniu przychodzi um, to urządzenie. W takim, wiecie, kartonikowym urządzeniu, urządzeniu pudełeczku, które możecie Ja potem to wykorzystam na pewno na jakieś maseczki, nie maseczki, takie w płachcie. Ale słuchajcie, to się idealnie nadaje na prezent, dlatego że przepiękne jest to pudełko. W ogóle paczka przychodzi przepięknie zapakowana. Do kompletu dostajecie całkowitą instrukcję od A do Z i poradnik użytkowania tego urządzenia, więc wiecie, nie musicie się martwić, że czegoś nie będziecie wiedziały co i jak. To jest zresztą, słuchajcie, banalnie e, prosta. Ja, słuchajcie, używam tego urządzenia rano e, i używam tego urządzenia wieczorem, oczywiście nie codziennie. Wieczorem używam tak trzy razy w tygodniu, dwa razy w tygodniu, natomiast rano staram się używać tego codziennie i już Wam mówię dlaczego. E, włączamy urządzenie. Ono ma e, raz, dwa, trzy, cztery tryby. Pięć trybów, przepraszam, dlatego że w sumie jednego najmniej używam, to jest pozycja numer jeden, czyli clean. To jest fajne, że tu możecie sobie, słuchajcie, ściągnąć tą nakładkę, ona dosyć mocno, o, coś nam się tu włączyło już, o, ona dość mocno siedzi i przez to możecie sobie tutaj nałożyć płatek kosmetyczny e, i właśnie oczyszczać sobie w ten sposób ym, twarz przed podejściem do kolejnych zabiegów. Dobra, muszę teraz to ogarnąć, dobra, wszystko siedzi. E, więc mamy po prostu pozycję numer jeden. Nie wiem, czy to po prostu tu będzie widać w kamerze, to jest taki malutki wyświetlacz. E, każdy, każdą pozycję, każdą funkcję możemy sobie zaznaczyć w trzech jakby stopniach, tak, że od takiego delikatniejszego, średniego i do takiego najmocniejszego. Ja nie ukrywam, że najczęściej używam tą opcję <laughs> najmocniejszą. E, teraz tak, kolejna opcja to jest cool, czyli to jest właściwie taka opcja chłodzenia twarzy, taka jakby krioterapia. To trwa dwie minuty i to jest po prostu idealny czas um, przy porannej pielęgnacji. To urządzenie używacie już na sam koniec, po prostu robicie sobie całą pielęgnację, nakładacie mm, finalny krem, czy tam e, cokolwiek używacie na twarz i dopiero na sam koniec używacie tego urządzenia. Więc ja rano właśnie używam dwie minuty mm, takiej krioterapii, która przepięknie budzi moją twarz, pobudza, e, niweluje wszystkie opuchnięcia twarzy, opuchnięcia w okolicach oczu i przepięknie niweluje takie, wiecie, poranne sińce pod oczami, takie niewyspanie po prostu, no to jest totalny sztos. Pewnie znacie też takie maseczki, które się wyciąga z lodówki, albo wiem, że dziewczyny takie łyżeczki małe przykładają do oczu. Teraz nie musimy się z niczym <laughs> takim męczyć. Mamy to urządzenie, które jest totalnym sztosem, jeżeli właśnie chodzi o taką poranną, szybką, dwuminutową pielęgnację. Kolejnym moim ulubionym em, programem to jest E M S Lifting i to jest absolutny hit. To trwa pięć minut i to właśnie przeważnie sobie robię wieczorem. Tak mówię, dwa, trzy razy w tygodniu jest ok. I przeważnie na sam koniec, kiedy już wiecie, zrobię sobie mleczkiem, tonikiem, umyję twarz porządnie, Nakładam wtedy ten mój ukochany krem z Estée Lauder, to jest ten Revitalizing Supreme Plus dla skóry suchej. Totalny, absolutny hit jak dla mnie. No i słuchajcie, potem włączam sobie to urządzenie i te przez pięć minut masuję sobie twarz. Przy okazji krem super się wchłania, dociera dużo głębiej niż normalnie, jakbym sobie tylko tak, wiecie, go nałożyła i, i, i tyle. Dodatkowo jakby masując tym urządzeniem twarz, też dodatkowo masujemy tą twarz. Przy każdym programie możecie sobie włączyć światełko czerwone, no nie wiem, czy to będzie widać, i niebieskie. Ta mm, pozycja numer trzy, czyli ten E M S Lifting, to są jakby poniekąd takie prądy i powiem Wam, że jest trochę takie dziwne uczucie, bo jak sobie masuję, to czasem czuję, jak po prostu te mięśnie tutaj w oku oczu e, drgają mi same i tutaj tak samo, także ewidentnie coś tutaj się em, podczas użytkowania tego urządzenia e, dzieje. Kolejnym macie tutaj taką nawilżającą e, pozycję, czyli taką moisturizing, pięciominutówka i Cool Synthesis. To jest takim, to jest dwuminutowa też pozycja i to jest pozycja, która bardzo fajnie nam pobudza skórę do wytworzenia kolagenu. Też macie takie uczucie, jakby przewodziło się wokół tutaj twarzy i po skórze trochę prądu, ale naprawdę to jest bardzo miłe e, uczucie. E, tak naprawdę w momencie, kiedy wybierzemy sobie, na przykład tutaj mamy niebieskie światło, nic się nie dzieje, dopiero o, jak przyłożymy do twarzy, to ono zaczyna działać i od razu czuć taki efekt e, zimna. Ja, słuchajcie, już nałożyłam jakiś czas temu krem, więc ta skóra już nie jest taka, e, powiedziałabym, śliska, dlatego ja uważam, że bardzo fajnie od razu po nałożeniu kremu użyć tego urządzenia, bo ono tak fajnie sunie wtedy po twarzy, tak mówię, dodatkowo wykonujemy sobie masaż. Albo też fajnie sobie ostatnio też robiłam coś takiego, że nałożyłam sobie maseczkę w płachcie, potem jak ją ściągnęłam, to wiecie, ten płyn, który zostaje, i wtedy zrobiłam sobie też tą maskę i po prostu sztos. Słuchajcie, po tym miesiącu używania ja widzę efekty anti-aging. Wydaje mi się, że też drobne zmarszczki w okolicach oczu, a przypomnę Wam, że ostatnio w ogóle nie używam żadnego kremu pod oczy. Używam tylko ten krem z Estée Lauder, a pod oczy cały czas używam taki Empower Elixir z Mii. To jest coś takiego bardziej tłustego i to tak bardziej moim zdaniem nawilża skórę niż działa anti-aging, ale w porównaniu z tym urządzeniem stwierdziłam, że dam szansę sprawdzenia sobie totalnie, jak działa to urządzenie bez żadnych wspomagaczy. Także tutaj ta skóra wokół oczu jest całkiem inna. Mam też wrażenie, że podniosła mi się znowu ta moja prawa brew, która ma tą, ta, tą tendencję do opadania, bo też tutaj przy, wykona-, przy wykonywaniu zabiegu dbam o to, żeby działać tutaj na okolice właśnie oczu. Skóra jest ujednolicona, mam wrażenie, że pozamykały mi się jeszcze bardziej wszystkie pory, które do tej pory jeszcze gdzieś tam mimo jakichś zabiegów, no jeszcze wiecie, jeszcze było je widać. Moje przebarwienia też wydaje mi się, że wyglądają dużo, dużo lepiej i w ogóle ta skóra, mam wrażenie, że ma taki efekt e, takiego glow, takiego zdrowego wyglądu, ona jest taka jędrna, taka elastyczna, to, nie wiem jak to powiedzieć, ale nawet mam wrażenie, że ten owal twarzy tutaj, że ta skóra jest taka bardziej napięta. Ja powiem Wam, że słuchajcie, jestem w totalnym szoku, bo naprawdę nie spodziewałam się e, takich efektów. Naprawdę super. Tak patrzę na siebie, wiecie, w podglądzie i, i widzę, i po prostu widzę te efekty. A powiem Wam też, że mm, gdzieś tak po dwóch tygodniach używania tego urządzenia, e, rano też sobie robiłam właśnie tę krioterapię, że tak powiem. E, no i siadam sobie, wiecie, przy stole z Michałem w dużym pokoju, który robił właśnie śniadanie, czekał aż wyjdę z łazienki, no i tak siedzę i tak widzę, że patrzy na mnie i patrzy. I w końcu mówi do mnie tak, robiłaś coś z twarzą? Ja mówię, ale co miałam robić? Nie, nic nie robiłam. Tak ładnie wyglądasz, tak, tak promiennie i ta skóra tak wygląda, tak naprawdę pięknie wyglądasz. I wiecie, facet to powiedział, czyli naprawdę muszą być totalne. Na oczywiście hasło rozgadana dziesięć macie dziesięć procent rabatu. To urządzenie może nie jest najtańsze, bo kosztuje niecałe sześćset złotych, ale ono na pewno jest warte, e, warte swojej ceny, dlatego że nawilżenie dostajecie, anti-aging dostajecie, e, wiecie, jest to jakby rodzaj mikrodermabrazji, dobrze mówię, bo ja mezoterapii, zawsze zapomnę tego słowa, mezoterapii. E, jak wiecie, mezoterapia wykonywana w gabinetach e, kosmetologicznych, czy tam kosmetologicznych, jest wykonywana igłą, a to macie totalnie bezinwazyjnie, bez żadnych nakłuć, nic się nie dzieje, możecie sobie bezpiecznie wykonywać um, to w domu. Nie musicie się bać, wiecie, że musicie gdzieś iść i ktoś wam będzie po prostu e, nakłuwał twarz, a wiecie, różnie, różnie bywa, różnie można trafić, e, tym bardziej, że w salonie kosmetologicznym pewnie taka jedna mezoterapia kosztuje około dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych, wiadomo, że tam są też ampułki i tak dalej, a, a tutaj macie urządzenie za niecałe sześćset złotych na zawsze, tak? I tak naprawdę też możecie sobie kupić ampułkę, nałożyć właśnie ją na twarz i tym urządzeniem masując wprowadza, wprowadzać ją w głąb skóry, nie używając żadnych igieł. E, także naprawdę powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. E, będę to cały czas używać. Mam nadzieję, że to widzicie po mojej twarzy, że to w kamerze widać, jestem, wiecie, teraz totalnie bez makijażu, bez żadnego podkładu, bez niczego. Um, a ta skóra wygląda tak, jakbym miała co najmniej nałożony krem B B. W ogóle jakość wykonania tego urządzenia Jest po prostu, nie to, że to jest ładne to urządzenie, to po prostu jest wykonane e, bardzo, bardzo solidnie. Dobra, kochani, uciekam. E, uciekam, uciekam, bo Michał robi kolację. Dzisiaj w ogóle mam jakiś taki e, dzień, że wiecie, śniadanie zrobił, obiad zrobił, <laughs> zabrał mnie na lody, teraz robi e, kolację. Także ja Wam też życzę miłego wieczoru, miłego dnia, w zależności o której godzinie mnie oglądacie. Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę. Koniecznie zostawcie pod filmem em, w komentarzu info, czy chodzicie do salonów kosmetycznych na takie zabiegi, czy jednak skusiłybyście się na coś takiego w zaciszu domowym i osiągnęły takie piękne efekty.